Co powie ryba, czyli muchowe felietony.
Cześć. Jest taki stary dowcip. Oczywiście, ilu opowiadających, tyle wersji, ale sens jest zawsze ten sam. Zatem, pewien mężczyzna skarży się i jednocześnie ma pretensje do Pana Boga. Skarży się, że jest biedny, nie wiedzie mu się w życiu, a nawet nigdy nie wygrał w totolotka. Na to rozlega się głos z nieba. No, to ty może wreszcie zagraj. Dlaczego opowiadam ten dowcip z brodą? Już tłumaczę. Jak zawsze tematu do dzisiejszego podcastu dostarczył mi niezawodny internet, a dokładniej jedno z lokalnych forów. Jak wszyscy, niestety, wiemy, kończy się grudzień i nieuchronnie zbliża się czas płacenia niebagatelnych składek za nasze ukochane hobby. Najlepszym dowodem na to jest tradycyjnie o tej porze pojawiający się temat internetowych dysput: płacić czy nie płacić. A jak płacić, to komu? Wodom Polskim, PZW? Przecież wszyscy doskonale wiedzą, że to jest jedna wielka banda niegospodarnych nieudaczników i złodziei. Koniec cytatu. I oczywiście nie ma lepszych czy gorszych, bo jedni wyklinają PZW, inni Wody Polskie, ale wszyscy zgodnie mówią o tym, że nasze pieniądze idą na nie wiadomo co, a ryb jak nie było, tak nie ma. No i teraz wytłumaczę, skąd wziął się pomysł na tytuł tego podcastu. Jak zauważyliście, pierwszy wyraz zastąpiony został 5 gwiazdkami. Każdy Polak, choć w niewielkim zakresie zainteresowany sprawami państwa, zna te gwiazdki w układzie 5 plus 3. Ja z tego znanego wszystkim układu wziąłem tylko 5 pierwszych, bo nie jest to podcast polityczny, chociaż w niewielkim zakresie do polityki się odwoła. Wiemy doskonale, co wydarzyło się 15 października. Niezadowolony z panującego w Polsce porządku cały naród ruszył do wyborów i zmienił panujący układ sił. Czy to dobrze, czy to źle, nie mnie oceniać, każdy swoje zdanie na ten temat ma. Czemu więc sięgnąłem do polityki? Bo przecież nasze organizacje wędkarskie to takie mikropaństwa. Też władze wybierane są poprzez wybory, a potem rządzą w naszym imieniu. No właśnie, wygląda jednak na to, biorąc pod uwagę wypowiedzi na forach, że jednak nie w naszym imieniu, że wydają nasze składki na nie wiadomo co, że wszystko robią nie tak, że jak to my byśmy byli na ich miejscu, I tu znowu chyba pora wrócić do tytułowych 5 gwiazd. Łatwo jest <laughs> idź system i instytucje. A przecież początek roku to czas wyborów władz, sprawozdań z działalności, decyzji o wysokościach składek i celach, na które zostaną wydane. I tak dalej, i tak dalej. Uderzcie się w pierś i powiedzcie, ile razy jako członkowie w takich spotkaniach braliście udział, czy uczestniczyliście w wyborach władz przynajmniej swojego koła. Czy zainteresowaliście się działalnością tych ludzi? No i wreszcie, skoro sami lepiej wiecie, jak powinno wyglądać zarządzanie kołem czy związkiem, chociażby okręgowym, czy startowaliście w wyborach, żeby zmienić to, co jest złe? Ja nie zamierzam nikogo bronić, ani optować za kimkolwiek. Także dla mnie składki są za wysokie, ryb jest za mało, a kłótnie o prymat we władzach na pewno do niczego dobrego dla nas nie prowadzą. Osobiście znam sporo kół czy okręgów, które działają prawie wzorcowo. Dzieje się to wyłącznie za sprawą mocno zaangażowanych członków, więc jakieś nieprzemyślane rewolucje we wspomnianych przeze mnie organizacjach spowodują tylko to, że cała ich wieloletnia praca po prostu runie w nicość, która zawsze towarzyszy wszelakim przewrotom. Zatem, jeżeli jesteś niezadowolony, idź na spotkanie koła, wyraź swoje niezadowolenie, rozlicz władzę, zaproponuj zmiany i siebie, a jeżeli twoje pomysły będą słuszne, na pewno poprą cię nie tylko koledzy.